Hej kochane, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam wszystkich nowych, jak i starych subskrybentów. Dzisiaj przyszedł czas na ulubieńców miesiąca stycznia. Nowy rok spowodował, że poznałam mnóstwo nowych kosmetyków, z którymi wcześniej nie miałam styczności, które bardzo mi przypasowały do gustu i dzisiaj chciałam Wam pokazać właśnie kilka takich nowości, ale będzie też kilka produktów, które zapewne już znacie i nie będzie tego dużo. Większość to jest pielęgnacja. Zacznę może od góry, od głowy i moim ulubieńcem w tym miesiącu jest szczotka Tangle Teezer, a to z tego względu, że ona bardzo fajnie prostuje włosy. Jako szczotka ogólnie zachwalana i która kosztuje prawie 30-40 zł, nie powala, mówię tu o tym, ponieważ ona ma za zadanie nie szarpać naszych włosów, nie łamać, nie rwać i tak dalej, z czym niestety się nie zgadzam, ponieważ ona dosyć szarpie włosy, a już na pewno moje, gdzie końce moich włosów są bardzo zniszczone. Natomiast ta szczotka niestety targa moje włosy. Ja ją bardzo pokochałam, a to z tego względu, że ona bardzo fajnie prostuje moje włosy. Ja wieczorem umyję sobie głowę, rozczeszę sobie właśnie delikatnie tak na proste włosy i następnie jak już są włosy wilgotne i później suche, no to moje włosy są proste, nie potrzebuję już prostownicy. Ona powoduje, że bardzo fajnie wygładza włosy, włosy są proste, a jeszcze w użyciu z jakimiś odżywkami wygładzającymi to już całkiem rewelacyjnie się sprawdza. Także pierwszy mój ulubieniec w tym roku jest to szczotka Tangle Teezer. Kolejnym ulubieńcem w tym miesiącu są to kosmetyki ze starej mydlarni, które dostałam w ramach współpracy i muszę Wam się przyznać, że ja już kiedyś używałam kosmetyki starej mydlarni, ale były to przeważnie kremy, z którymi zapoznała mnie właściwie moja siostra i bardzo się ucieszyłam, że mam właśnie możliwość przetestowania, wypróbowania tych kosmetyków. Pierwszy to jest peeling. Peeling cukrowy z guaraną i guawą, który rewelacyjnie pachnie. Jest ogólnie wizualnie bardzo ładne opakowanie. Wiadomo, wszystko robota ręczna. Zapach tego peelingu jest przepiękny. On ma kolor zielony, jak możecie zobaczyć. Jest tutaj dużo takich mocno peelingujących drobinek. Jest to ogólnie peeling cukrowy, który zawiera również mnóstwo olejków, ale na ten temat pojawi się jakiś tam inny, szerszy filmik. Natomiast chciałabym zaznaczyć, że ten zapach bardzo mi przypomina perfum Zielone Jabłuszko Donna Karan, który jest rewelacyjny, który ja uwielbiam. Także jeżeli lubicie zapach zielonego jabłuszka Donny Karan, który osobiście zaraz i tak Wam pokażę, ponieważ jest również w moich ulubieńcach stycznia, to serdecznie Was zapraszam, żebyście się zaopatrzyli właśnie w tą serię Guarana i Guava. A kolejny mój ulubieniec ze starej mydlarni jest to ekoreceptura płyn micelarny z witaminą C, który rewelacyjnie radzi sobie ze zmywaniem makijażu. Bardzo fajnie napina skórę, ale jak mówię o tych dwóch produktach, na pewno będzie szerszy filmik z tego względu, że są to właśnie moje odkrycia w tym miesiącu.
Kolejnym ulubieńcem to jest Body Butter, masełko, które zakupiłam sobie w Biedronce za 9,99, wanilia i argan. Rewelacyjnie pachnie, bardzo gęste, bardzo dobrze nawilżające. Możecie zobaczyć, że ono ma naprawdę bardzo gęstą, trwałą konsystencję, a zapach to ojej, a zapach po prostu wymiata, rewelacyjny, bardzo fajnie nawilża. Nie wiem, czy jeszcze są te masełka w Biedronce, natomiast jeśli są, to ja na pewno zakupię sobie jeszcze jedno. Także drugi ulubieniec, masełko Body and Butter, argan i wanila. Kolejny ulubieniec, jeżeli chodzi o kolejny ulubieniec pielęgnacyjny, no to nikogo tutaj nie zdziwię, że to jest krem do rąk. Jestem wielką maniaczką kremów do rąk. Te kremy do rąk z DOVE to już kompletnie są moimi ulubieńcami, moimi hiciorami. Bardzo dobrze nawilżają. Skóra jest wygładzona, nie mamy uczucia takiego jakby napięcia, dlatego ja jestem z nich bardzo zadowolona. Koszt tych kremów to niestety jest troszeczkę już droższy niż takie standardowe kremy do rąk. One kosztują w okolicach 10 zł. Kolejny mój ulubieniec i przechodzimy tutaj już do kolorówki, do makijażu. Może zacznę od perfum. No to nie jest produkt do makijażu, natomiast jest to zapach, który towarzyszy mi już właściwie od lat, od szkoły zawodowej, liceum i tak dalej. Rewelacyjnie się trzyma. Jest to zapach, który otrzymałam od mojej siostry, ponieważ jej się już znudził. Uwielbiam ten zapach, jest bardzo świeży, bardzo taki owocowy, a zarazem troszeczkę słodki. I przy dłuższym używaniu, no może się troszeczkę znudzić, ponieważ już jest taki jakby troszeczkę mdły, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Donna Karan Be Delicious, rewelacyjne zielone jabłuszko. Kolejny ulubieniec jest to puder Stay Matte, jest to Long Lasting Pressed Powder. Jest to, ja mam w numerku 004 Sandstorm, jest to puder matujący z Rimmela, który już na pewno w większości z Was jest znany, natomiast ja go odkryłam właściwie niedawno i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że tak on bardzo dobrze działa. Jak możecie zobaczyć, ja tutaj już sięgam denka, bardzo fajnie matowi, bardzo fajnie ujednolica skórę, czego chcieć więcej. Jeżeli jesteśmy już przy pudrach, kolejny puder, który skradł moje serce w miesiącu styczniu, jest to puder mineralny matujący z firmy Deni Carte, który bardzo ładnie pachnie. Jak już kilka razy w filmikach Wam mówiłam, że on pachnie takimi perfumami męskimi. Mi to absolutnie nie przeszkadza, ale jeżeli chodzi o mat na twarzy, o wzmocnienie makijażu, utrwalenie, rewelacyjnie się do tego nadaje. Bardzo, bardzo przyjemny puder. Następnym ulubieńcem w miesiącu styczniu jest to podkład L'Oréal Paris True Match The Foundation z SPF-em 17. Ja miałam wcześniej, to jest jeszcze ta stara wersja, ponieważ L'Oréal jeszcze ma z tych podkładów True Match, ten True Match Blendable, który ja już miałam, który rewelacyjnie się spisuje.
To jest ten sam odcień tamtego podkładu w tej takiej małej szklanej buteleczce. Mi się wydaje, że on jest troszeczkę inny, on jest bardziej płynny niż ta nowsza wersja. Natomiast również bardzo mi się dobrze spisuje, ładnie stapia się ze skórą, nie tworzy efektu maski. Dopasowuje się bardzo ładnie do koloru skóry, ale ja mam tutaj w numerku N4 z tą pompeczką, a te podkłady True Match bez pompeczki. Myślę, że ten N4 był troszeczkę ciemniejszy, ale ogólnie z tego podkładu również jestem zadowolona. Następny ulubieniec to jest paletka cieni Hean High Definition Eyeshadow, które w miesiącu styczniu bardzo polubiłam, z tego względu, że ja już te cienie mam dosyć długi czas, ale powróciłam do nich. Bardzo fajnie nadają się do takiego dziennego makijażu. Bardzo mi się przypodobał ten tutaj taki delikatnie różowy cień, który rewelacyjnie się nadaje na makijaż dzienny. Są to cienie matowe, wszystko. Tutaj mamy jeden taki satynowy cień, także myślę, że serdecznie Wam polecam, ponieważ koszt tej paletki nie jest drogi, a jakość jest naprawdę bardzo dobra. I ostatnich moich trzech ulubieńców. Eyeliner Waterproof z Deni Carte, który bardzo precyzyjną i bardzo ładną kreseczkę robi. Wadą niestety tego linera jest to, że on ma tutaj bardzo długą końcówkę i można ktoś, kto nie miał styczności z tego typu produktami, może sobie troszeczkę oko pokrzywdzić. Natomiast ja już mniej więcej mam wyćwiczone jakieś te eyelinery, dlatego kreska jest bardzo precyzyjna, końcówka, ta jaskółeczka jest bardzo cieniutka, także serdecznie Wam polecam. Jest trwały, nie rozmazuje się, nie blaknie, także czego chcieć więcej. No i taki ostatni zestaw jest to pomadka z Rimmela by Kate Moss i konturówka również z Hean, która tak mniej więcej dopasowuje się właśnie do tej pomadki. Jest to matowa pomadka w odcieniu takiego zgaszonego różu wpadający delikatnie w nude. No i do tej pomadki zawsze dobieram, o, możecie zobaczyć, i do tej pomadki zawsze właśnie dobieram tą konturówkę, która mi się już kończy, która mi się już właściwie połamała. Możecie zobaczyć. Często ostatnio w filmikach pytałyście się mnie, co mam na ustach i to była właśnie to połączenie. Konturówka jest delikatnie ciemniejsza od pomadki, natomiast gdy to się wszystko ładnie rozetrze, bardzo ładnie wygląda, także serdecznie Wam polecam konturówka Hean i pomadka z Rimmela. I tak by się prezentowali wszyscy moi ulubieńcy. Znalazło się troszeczkę nowości i takich odkryć, które serdecznie polecam, do których na pewno będę wracać. Dajcie znać, co Wam się ostatnio udało upolować nowego, co skradło Wasze serce. Ja Was zapraszam do komentowania, do kciukowania, jeżeli Wam się filmik podobał. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.